Dzisiaj wojownik Shinobi będzie pakował bary. Pokażę w filmiku najlepsze ćwiczenia na barki, na ich szerokość, na krągłość, kulistość i takie na ukrwienie. Trening barków przede wszystkim jest bardzo intensywny. Dużo powtórzeń, trochę mniej serii, trochę mniejszy ciężar, jeśli chodzi o ćwiczenia na aktony boczne, na przykład unoszenie sztangielek bokiem. Ale możemy dać trochę popisu przy wyciskaniu, czy to z przedklatki, czy to z karku, czy na przykład kurwa, czy to na przykład na facepullu, na linkach ściąganych do twarzy. Najlepsze ćwiczenie na szerokość barków to unoszenie sztangielek na boki, stojąc, siedząc lub leżąc. Ja tu pokażę dwie wersje. Jedna tak bardziej siedząc, a druga tak bardziej leżąc na ławce. W innych filmikach pokazywałem stojąc, nawet w pokoju tam z talerzami 5 i 10 kg. No może i też pokażę. Pokażę ćwiczenia na bramie, na barki. Dzisiaj będzie ogólnie trening barków, bo każdego dnia trenuję inną partię mięśniową. Raz same plecy, raz same barki, raz samą klatkę i raz sam biceps, triceps. I do tego jeszcze czasami tam dołożę trochę ćwiczeń na nogi, żeby trening nie był tak kompletnie pusty. Najlepsze ćwiczenie na barki, jak już mówiłem, to unoszenie sztangielek bokiem. Staramy się trzymać poprawnej techniki, nie bujać tułowiem, nie szarpać do przodu, do tyłu, na boki. Jak jest za duży ciężar, to zmniejszamy, jeśli zależy nam na technice, a jeśli zależy nam na sile, no to niestety siła idzie kosztem techniki. Technicznie robimy niepoprawnie, szarpiemy, bujamy się i można powiedzieć, że walczymy z ciężarem, który nas dużo przeważa. Takie ćwiczenia są dobre na budowanie siły, ale nie na przykład na budowanie proporcjonalnej sylwetki. W barkach najważniejsze jest, aby wykonywać dużą intensywnością, duża ilość powtórzeń, 10-15. Ja tu będę robił po 10, bo miałem 3 3. Dzisiaj mamy czwartek, to jest poniedziałek, wtorek, środa. No 4 dni miałem przerwy. Wszystko właśnie po tym treningu pleców, po tym martwym ciągu. 4 dni miałem leczone zakwasy. Już myślałem, że mi kręgosłup padnie, ale jednak jest mocny. Ale przez kilka dni bywało, przez 2-3 dni bywało, że normalnie nie mogłem wyprostować się. Większość leżałem i trochę rozciągałem plecy. No i to pomogło, że już mogłem wrócić do treningu. Martwy ciąg jest super ćwiczenie, ale należy trzymać się kilku reguł. Mniejszy ciężar i poprawna technika. Albo jeśli ktoś trenuje do zawodów, no to niestety, ale dużym ciężarem. Albo jak ktoś jest ektomorfikiem chudym, ważącym tam 50-60 parę kilo, no to musi brać duży ciężar na martwy ciąg, ale starać się zachowywać chociaż trochę tej techniki, żeby sobie nie spierdolić kręgosłupa. Ćwiczenie na barki budujące siłę, wytrzymałość to wyciskanie żołnierskie. Ta nazwa się stąd wzięła, bo właśnie w wojsku żołnierze wyciskają na barki i stąd nazwa. Można powiedzieć, że to jest po prostu wyciskanie sztangi sprzed lub za klatki. Stojąc, siedząc, jak kto chce. Ja tam używam bardziej do tego raz sztangielek, raz sztangi, czasem łamanej, żeby sobie urozmaicić to ćwiczenie. Wiadomo, że im szerszy chwyt, tym na większe, szerokie barki ćwiczenie. Sztangielki to bardziej na krągłość, na siłę, a sztanga szeroka to wiadomo bardziej na szerokość. Im szerzej złapiemy, tym szerzej barki nam się będą rozrastać. Ćwiczenie to jest bardzo użyteczne w wielu dziedzinach sportu. Trenują je kulturyści, lekkoatleci, pływacy, trójboiści. Normalnie ćwiczenie jest prawie że tak dobre jak martwy ciąg. Z przodu wyciskanie z przodu, z przed klatki bardziej pracują nam przód i bok barków, a zza karku pracuje nam tył i kaptury. Tył barków, tylne głowy i kaptury. Kaptury, czyli inaczej mięśnie czworoboczne, bo czworogłowy to jest uda. Najlepsze ćwiczenia na barki to te, które angażują wszystkie głowy Przód, tył i bok. Takimi ćwiczeniami może być na przykład face pull, ściąganie linki lub drążka krótkiego do twarzy. Najlepsze są linki, bo od razu można je rozłożyć na boki i wtedy nam pięknie barki się napinają. Można je robić z dolnego wyciągu, z górnego wyciągu. Można robić je rączką krótką, długą lub linkami. To ćwiczenie jest uznawane za najlepsze na krągłość, kulistość barków. Angażuje wszystkie trzy głowy jednocześnie, a na przykład wyciskanie żołnierskie angażuje tylko dwie. Jeśli mowa o takim z przodu, a jeśli o takim z tyłu, to też tylko tylna i boczna. Barki najlepiej wyglądają, jak są wszystkie głowy równo rozwinięte. Nie może być tak, że przykładowo przód barków jest bardzo niewidoczny, a tył barków jest strasznie wyrzeźbiony, bo to wygląda śmiesznie. No, ja mam taki problem, że mam wąskie barki. Nie wiem, czy to wina jest wąskich pleców, czy wąskich barków. Staram się trenować wszystko tak, żeby to harmonicznie jakoś wyglądało. No ale czas wszystko pokazuje. Na razie jestem bardzo zadowolony z treningu pleców. Plecy mi się bardzo ładnie rozrosły. Jestem zadowolony, jak patrzę na te zdjęcia, aż nie dowierzam, że to jestem ja. Co jeszcze mogę powiedzieć? W treningu barków 3-4 serie po 10-15 powtórzeń. Takie widełki możemy sobie przyjąć. Na barki robimy 3-4 ćwiczenia. Główne ćwiczenia. Najlepiej każde ćwiczenie niech angażuje jedną głowę. Jedno ćwiczenie niech angażuje głównie boczne, głównie tylne, głównie przednie i takie ćwiczenie kończące, które angażuje wszystkie trzy jednocześnie. Taki byłby najlepszy trening na barki moim zdaniem. Co jeszcze? Czy barki są potrzebne na przykład przy wyciskaniu sztangi, przy robieniu pompek? Oczywiście, że tak. Barki nam stabilizują całą sylwetkę i na przykład gdy robimy smoczą flagę albo ludzką flagę, to barki są bardzo napięte, zaangażowane. No, barki są praktycznie użyteczne przy każdym ćwiczeniu na całą górę ciała. Oczywiście nie są użyteczne, kiedy trenujemy na przykład uginanie nóg na maszynie. Ale gdy na przykład robimy przysiady, to oczywiście sztanga na barkach jest bardzo, są barki obciążone. Widzę, że Wam się podobają moje filmiki. Widzę pochwały, widzę pytania, komentarze. Bardzo mnie to cieszy.
Cieszy mnie to, że ktoś chce się ode mnie czegoś nauczyć, bo jak już mówiłem, nie mam dyplomu, nie mam kursu, ani instruktorzowego, ani trenera personalnego, ani AWF-u. To wszystko jest zdobyte latami, ciężką pracą, pasją siłowni. No nie wyglądam tak jak wszyscy ci potworzy. Te potwory to normalnie mnie śmiech zalewa czysty, jak widzę, jakie są karykatury ludzi. Ale ja bym chciał wyglądać taki typowo model fitness, nie, ale nie taki chudy, że ma 3-4 cm, 3-4% tłuszczu, ale taki, który ma tam z 8-10%, ale bardzo ładnie rozwinięta sylwetka. To jest mój cel. Póki co ważę już prawie 70 kg, czyli wynik jest imponujący, bo przytyłem, najpierw ważyłem 61, potem 65, potem 67, 68, teraz prawie 70. To naprawdę wynik jest bardzo, bardzo zadowalający. Moim takim marzeniem, szczytnym celem jest osiągnięcie przy 177 cm 80 kg i żeby to 80 kg już było ładnie z rzeźbą, czyli żeby trochę brzuszek już, kaloryferek był widać i żeby nie był taki okrągły, bo ja mam taki problem, że tak brzuch mi trochę odstaje, taki, nie mówię, że bęben czy boiler, ale taka beczułeczka taka się robi. No i żeby się tego pozbyć, musiałbym znowu schudnąć do 60 kg, ale znowu stracę na barkach, na plecach, na klacie, no niestety coś za coś. A jak to robią ci modele fitness, że oni mają przykładowo 80 kg i brzuchy takie płaskie jak deska, jeszcze z potężnymi 6, 8, 10 pakami, to mnie to zastanawiało i w końcu się dowiedziałem. Oni najpierw budują masę do 80-90 kg, a potem robią redukcję, wycinkę i katują brzuch, ale też chodzą na aeroby, na bieżnię, na pływanie i mniejszą ilość kalorii jedzą, no i wtedy jakoś to wygląda. Podbijają kalorie wtedy, kiedy muszą, a na przykład na zawody, a na przykład, żeby tam robić redukcję, to kalorie sobie ucinają. Dobra, wracam do treningu.